Siemano widzowie, Pike Hooligans dzisiaj na nowym stawie. Na spławik za karasiem. No, zaczynamy.
Pierwsze rzuty. Niestety dzisiaj na jedną wędkę, bo jeden zestaw zerwany został. Tutaj. Spróbujemy drugą wędkę zrobić. Bo tam mamy rzeczy. I widzimy się, jak będzie zrobiona, albo będzie branie.
Nagrywaj, nagrywaj to, nagrywaj to!
Jest pierwsze branie.
No, mamy, <clears throat> czyżby pierwsza ryba na kanale?
Mam trochę duży haczyk.
Nie. Ja pierdolę.
Kurwa, luz miałem na żyłce.
<laughs> Ja pierdolę.
Ja jebie, chuj w dupa. Też ja mam duży haczyk. Oczywiście na czerwone robaki. Ale tu jest wielki haczyk. Dobra, zarzucamy jeszcze raz.
Co wy odpierdalasz?
Było branie. W końcu, kurwa.
Ja dawno nie widziałem, że spławiczek się kurwa poruszył.
Ja tak samo tutaj.
Jeszcze ładny nawet. To jest prawie tylko styczeń.
Tam jest spławiczek. Na razie się nic nie dzieje.
E, kolejne.
Kolejne branie.
O, teraz będzie, teraz będzie. Jest.
O kurwa, ty.
Siedzi ryba, ale się pojebało.
Po, pojebał się kurwa kołowrotek.
Nie, pierwsza ryba na kanale, kur. Nie, no kryć. Siedzi? Jest.
Siedzi.
Jest ona. Jest karaś.
Co to jest? Byczek, kurwa.
Byczek. No tutaj je to trzeba.
Pierwszy chujek na kanale.
I to jeszcze byczek.
I to jeszcze z poplątanym kołowrotkiem się wyciągnąć udało.
Zaraz.
O ty, chujcu.
O, dawno się byczka nie odpinało. Tak dałem spokój.
Pa, jak robaki mo. A!
To łapko.
Niech się wyszaleje. I patrzcie. Pokażę wam, jak poprawnie łapać byczki. Tak o, tu dajecie kciuka wskazującym za górną płetwą i tak już go trzymacie. I to wtedy was nie ukuje ani nic.
Wytnie już.
Dobra, chuj, widzimy się, jak go wypnę. Z tego co wiecie, to są szkodniki. No i leci sobie odpocząć. Zaraz ponownie zestaw zarzucam. To muszę rączki po nim umyć. Ale zimna woda jest. Założę robaczki na haczyk i się widzimy. Już zakładamy robaczkę na haczyk. Oczywiście czerwone robaki.
Prawie już rąk nie czuję. Jest tak zimno. Dobra, będzie. Taki trochę rozciągnięty. I oddajemy rzut. Zobaczymy trochę dalej, jak to tam wygląda. I spróbujemy nagrać branie. Na razie nie ma brań. Idziemy zobaczyć miejsce obok, jak wygląda. O kurde. To tu trochę lipa będzie przejść. A kurwa mać.
Kurwa mać.
Ja pierdolę. Tutaj będzie można miejsce zrobić. Kiedyś. Bo ogólnie to na tym stawku już nikt nie łapie praktycznie. Brania żadnego na razie nie widać. Wody tu troszkę przybyło. Opa.
Wata cukrowa, kurwa.
I tutaj by taki paseczek wyciąć. Żeby fajne miejsce było. Co ty niesiesz?
Watę cukrowo.
Co? Weź to wywal.
Uważaj.
Gdzie do wody?
Paweł, Paweł, uważaj.
No na chuj ty to kurwa łamiesz, bęcwale.
Kurwa kuje.
<clears throat> To niech cię w chuja ukuje. <clears throat> Se to w dupę kurwa wsadź. Tutaj największy karaś, jakiego ja złapałem. To miał trzydzieści trzy centymetry.
Będzie na ekranie gdzieś tu.
Właśnie wrzucimy zdjęcie go. Tam o, dokładnie. Tam jest postawiony nasz pomost. O, tam o. Sami go postawiliśmy. Szybki przerzut będzie. I na wprost. Zobaczymy ze środka prawie. Może nie ze środka, ale bardziej trochę do przodu. I widzimy się, jak coś będzie się działo. Kurwa. Nie będzie zaraz na co łapać, jak się robaki wpierdalacze chlebo. No, gołębia udaje.
Coś tam spławik się lekko teraz rusza. Zobaczymy, czy za chwilę nastąpi jakieś branie.
Rybka, o
I widzimy się zaraz. Ogólnie to w okolicy mamy pięć stawów. I od nas są oddalone tak o trzy cztery kilometry, może pięć. I z każdego spróbujemy zrobić film w najbliższym czasie. Ten film to w ogóle chyba zostanie dopiero wrzucony po świętach. Ale nie wiemy, zobaczymy, jak pójdzie z montażem. Bo ogólnie to straciliśmy kawałek filmu, jak mieliśmy być na tym stawie i teraz to dogrywamy na szybko. I zobaczymy, jak to będzie. Oddajemy zarzut, bo tam się nic nie działo. Trochę dalej. O, tutaj jest robaczek i trochę chlebka.
Już kulki robi nie?
Zaczyna znowu deszcz kropić.
Ale ja jeszcze nie wziąłem chleba.
Ten słynny Jerzyk z filmów lepi teraz kulki chleba i podpierdala chleb. Chujek tępy. Na razie jest jedna ryba, z trzy brania były. Zaczyna coraz mocniej padać. Ja idę przerzucić wędkę.
Nie. Na wędce, na dole.
To są ostatnie ryby w tym roku. Już na pewno potwierdzone.
Pogoda nie oddaje całkiem.
Pogoda już nie oddaje. Zimno też fest.
Pada.
Pada. Zostajemy jeszcze może z dziesięć minut, pięć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeszcze postanowiłem zmienić grunt. No trochę większy, bo może ryba przy dnie siedzi. Taki o grunt. Może z metr. I rzucamy. O, płytko jest. No, stanął. Zobaczymy, jak to na większym gruncie będzie wyglądać. Na razie ciągle pada.
Widzimy się przy braniu. Chyba postanawiamy, że zwijamy, bo pada. I to raz mocno pada, raz tak lekko. Zobaczymy, jak to jeszcze będzie wyglądać. Ale prawdopodobnie idziemy do domu, bo nie ma już co. I tak nie bierze nic. Udało się złapać jedną rybę. I to jeszcze byczka. Idziemy do domu, bo zaczyna coraz mocniej już padać. Teraz najbliższy film po tym będzie chyba w nowym roku, czyli podlodowe łapanie. Tylko musi być gruby lód. A w najbliższym czasie się na to nie zapowiada. Żegnamy stawek i idziemy już. Dobra, to teraz pod koniec filmu szybki page tej gwiazdy.
O, kurwa, dobra. No nie! No nie! O! No idiotko jebana!
O ty kurwo, dawaj to!
Pierdalam!
Widzimy się dopiero po nowym roku.
Na lodzie.
Jak będzie na lodzie, dokładnie. Do widzenia.